Czołem moi drodzy, z tej strony Dixu. Kontynuujemy StarCraftową Akademię, tak jak zapowiadałem wczoraj we vlogu. Zapowiadałem, ponieważ dużo się teraz będzie zmieniało. Wcześniej analizowałem replaye i chociażby na przykład nie było kamerki, teraz to będzie z kamerką, ponieważ będzie dużo gadania i w związku z tym miałem sporo przygotowania do przygotowania, więc troszeczkę była obsuwa. Nie spodziewałem się, że tego materiału będzie aż tak dużo. Przygotowałem sobie 3 strony notatek, mniej więcej się z nimi dobrze zapoznałem. Mam nadzieję, że jakoś to płynnie wyjdzie. Dzisiejszy temat, jak widzicie pod filmikiem, dotyczy spamowania za pomocą klawiatury i tego, że spamowanie jak najbardziej może być dobre i przydatne i pomóc rozwinąć się w StarCraftowym skillu. Ale może zanim przejdę do głównego tematu, to powiem tak we wstępie, co mnie skłoniło do kontynuowania tej serii i rozbudowania jej i jak to będzie mniej więcej się kształtowało. Otóż tak. Nie będę dalej analizował replayów tak jak wcześniej, replayów nadesłanych, ponieważ zamiast tego postanowiłem skupić się na takich rzeczach jak mindset, nastawienie, konkretne techniki, ćwiczenia StarCrafta, podejście do gry. Generalnie wszystkie takie rzeczy troszeczkę bardziej około StarCraftowe, ale również faktycznie odbijające się na skillu w grze. Mam nadzieję, że to Wam się spodoba. Nie ma tego za dużo, chociaż trochę tego jest. Wzoruję się przede wszystkim na serii Newbie Tuesday, którą robił wcześniej Day9, dosyć dawno, ale wciąż to wszystko jest aktualne właśnie dlatego, że to nie jest tak bezpośrednio związane ze StarCraftem. On to w zasadzie robił na podstawie wiedzy z Brood War'a, którą ma naprawdę ogromną, także polecam oglądać Day9. A jeśli o mnie chodzi, no właśnie ja naoglądałem się tych wszystkich filmików. Teraz zacząłem też trenować ludzi chętnych, jak na razie za darmo to robię, żeby się właśnie podszkolić w coachowaniu StarCrafta. Jak na razie to w miarę fajnie wychodzi i zdążyłem zauważyć, że oglądając kolejne filmiki, właśnie słuchając nowych osób, zauważam, że mniej więcej ja już to wszystko ogarniam, ja już to wszystko wiem, to co oni mówią, więc chyba najwyższa pora zacząć też to przekazywać wam. I właśnie też podszkolić się w przekazywaniu tej wiedzy, bo właśnie teraz moją ambicją jest taką zostać troszeczkę coachem StarCraftowym. I właśnie stąd pomysł na tą kontynuowanie tej serii i rozbudowanie jej.
I cóż mogę powiedzieć, ta seria będzie dla osób, które... Najlepiej dla osób, które chcą reprezentować taki już wyższy poziom w StarCrafcie, mają ambicje grać w turniejach, wbić do Mastersów, bądź na przykład zająć top 8 w Go for sc2.pl na przykład. I po prostu jakieś takie większe ambicje mają. Oczywiście będą też rady dla początkujących graczy, ale będę się skupiał właśnie na takich ważniejszych aspektach. Więc jeszcze chcę pokazać Wam, że StarCraft to nie przyjemność płynąca ze StarCrafta nie musi płynąć tylko i wyłącznie z wygrywania gier, a także może płynąć z satysfakcji z tego, że gramy coraz lepiej, widzimy ciągle te postępy i te postępy faktycznie w StarCrafcie mogą być płynne i ciągle mogą być efekty. No pewnie powiecie, że a ja gram w diamencie i jestem w tym diamencie już od paru sezonów, nie mogę nic z tym zrobić. Otóż zawsze jest mnóstwo skilli w StarCrafcie, które można poprawić. Zawsze. Jeśli skupimy się na jednym, wymasterujemy go, zrobimy ten krok w stronę Grandmastera malutki, ale jednak do przodu, to ten krok, jeśli zostanie wykonany dobrze, to naprawdę zaprowadzi nas w tym kierunku, do którego właśnie dążymy i te postępy będą. Jeśli się skupicie na tej jednej rzeczy, którą będziecie trenować, porównacie przed i po, jak to wyszło, to naprawdę efekty są. Ale do tego przejdę też później. Ogólnie takie rzeczy będę chciał pokazywać w tej serii. I dziś, czy już wszystko powiedziałem we wstępie, co miałem powiedzieć? Myślę, że tak. Szybki luk do notatki. Więc idźmy dalej. Dzisiaj o spamowaniu za pomocą klawiatury, bo będę też pewnie robił odpowiedni filmik o spamowaniu za pomocą myszki, ale niekoniecznie jako następny. Na razie chcę się skupić na tym i chcę pokazać Wam, jakie błędy robi się spamując, dlaczego warto spamować, jak spamują najlepsi i jakie konkretne korzyści Wam to daje, jak możecie to ćwiczyć. Także ten filmik będzie dosyć długi, ten wstęp już jest dosyć długi, a co dopiero jak rozwinę temat. Więc jeszcze raz przepraszam za opóźnienie, ale sami widzicie, że jednak to był grubszy materiał, a raczej będzie. No dobra, więc pierwsza sprawa, spamowanie za pomocą klawiatury. W zasadzie, zanim dojdziemy do tego, warto się zastanowić ogólnie nad samą mechaniką, bo to już takie obszerniejsze pojęcie niż samo spamowanie.
Mechanika gry w StarCrafta. Niektórzy ludzie, niepotrzebnie moim zdaniem, bo nie powinno być takiego rozróżniania, oddzielają mechanikę a strategię. Dayna mocno się na tym rozwodzi, ale ja też pociągnę ten temat, bo uważam, że to jest istotne. Oddzielają strategię od mechaniki. Otóż myślą, że tam są ci Koreańcy, którzy mają super mega APM, ja tego nie potrzebuję, ja umiem dobrze rozkminić tą grę i nie potrzebuję wielkiego APM, wystarczy mi to 80 albo 100, które mam i z dobrą strategią zajdę daleko. Otóż nie. Mechanika musi być. Mechanika jest na pierwszym miejscu i jest mocno splątana ze strategią. Podam wam taki przykład. Jedna z osób, które trenowałem, to był Terran, który generalnie dążył w late game, żeby mieć dużo baraków i tak budował, zdaje się, że na trzech bazach miał zwykle 14 baraków. Po pewnym czasie pojawił się w jego grze problem. Otóż w grze na Tosa miał problem z walką, którą przegrywał bardzo, bardzo jednostronnie. Doszedł do wniosku, że brakuje mu wikingów, które mogły sobie poradzić z tymi kolosami. I pewnie jakby sam próbował do tego dojść, to uznałby, że potrzebuje mieć więcej wikingów, czyli wypadałoby postawić wcześniej starport, więc uznałby, że w którejś tam minucie wcześniej stawia starport i produkuje wikingi i to mu pomoże w następnej grze. Otóż nie, problem tkwił właśnie w mechanice. Gdyby zwrócił bardzo bacznie uwagę na swoje baraki przez calutką grę, zauważyłby, że nie produkuje przez cały czas z każdego baraku dostępnego, nie produkuje cały czas marinów ani i maruderów, bo 14 baraków to zdecydowanie za dużo na tych bazach. Gdyby zaczął trenować mechanikę, poprawiłby to, że ciągle kontroluje te baraki i pilnuje, żeby budowały one mariny, zauważyłby, że nie potrzebuje tylu tych baraków i że tak naprawdę wystarczy mu 8 baraków na trzech bazach, jeśli non-stop będzie próbował te mariny. Co oznacza, że ma dodatkowe minerały, które można coś wydać. I tu już ze względu na to, że poprawiliśmy mechanikę, pojawia nam się strategia, bo mamy dodatkowe minerały, dodatkowe surowce, które możemy przeznaczyć na coś, czego akurat potrzebujemy. Czyli na przykład, jak już pozbyliśmy się 6 baraków, spokojnie możemy pozwolić sobie na dodatkową rafinerię trochę wcześniej, na dodatkowe 3 SCV trochę wcześniej, które wyślemy do tej rafinerii, kosztem tych minerałów, bo mamy minerałów spokojnie dużo, możemy sobie pozwolić troszeczkę mniej wydobywać tymi trzema SCV-ami, wysłać je do gazu wcześniej, bo zbudujemy i tak mniej baraków.
A zamiast tego będziemy mieć więcej gazu, więc postawimy wcześniej drugiego starporta, a z drugim starportem zbudujemy więcej wikingów i wtedy z większą ilością wikingów, tak samo dużą armią, bo ciągle budowaliśmy, ale z mniejszą ilością baraków, które nie są nam potrzebne do tej bitwy, bo one stały tam i nic nie robiły, wygramy tą bitwę. A przynajmniej będzie dużo bardziej na naszą korzyść, ponieważ mamy solidniejszą armię, lepszą techową. Także no mam jeszcze jeden na przykład przykład na to, czemu mechanika jest taka ważna i nierozerwalna, jeśli chodzi o strategię i w zasadzie ważniejsza od niej. Otóż no już odrzućmy na bok te budynki, bo to mechanika to nie tylko makrowanie. Powiedzmy, że masz świetną obsługę myszki, obsługę kamer, obsługę grup kontrolnych, umiesz kontrolować bardzo dobrze armię z dwóch grup kontrolnych. W jednej grupie kontrolnej masz dropshipa z marinami, a w drugiej grupie kontrolnej masz całą armię główną z tankami, jest TVT i chcesz ustawić się w dobrej pozycji, żeby atakować linię minerałów w naturalu swojego przeciwnika, ale on jej broni, także <clears throat> żeby go stamtąd odciągnąć, robisz dropa na trzecią bazę albo na maina. W tym czasie przeciwnik skupia swoją uwagę głównie właśnie na tym dropie, albo przesuwa nawet w dobrym <laughs> przypadku całą swoją armię, żeby bronić tego dropa. My w tym samym czasie, dzięki temu, że mamy dobrą mechanikę, przesuwamy swoje tanki tak, żeby widzieć linię minerałów w naturalu i ostrzeliwujemy ją spokojnie, uzyskując sobie w ten sposób przewagę, a przeciwnik, który wróci, już będzie miał duży problem, żeby nas stamtąd odciągnąć, ponieważ mamy rozsiege'owane tanki i to on musi przyjąć inicjatywę, żeby sobie poradzić z tą sytuacją. Także zdecydowanie mechaniki nie wolno rozłączać od strategii, jedno jest z drugim związane i w zasadzie jeśli mamy dobrą mechanikę, to dopiero wtedy możemy w pełni wykorzystać nasz potencjał surowcowy i tak dalej w grze, aby zastosować naprawdę silną strategię. Nie odwrotnie. Więc teraz myślę, że jak już uznaliśmy, że mechanika faktycznie jest ważna, warto się zastanowić, jak ją trenować. I tu właśnie przychodzi spamowanie. Taki człowiek, który uzna faktycznie, ta mechanika jest ważna, prosi mają dobrą mechanikę, ja też chcę mieć dobrą mechanikę, chcę ją trenować, odpalają sobie streama i widzą takiego jakiegoś progamera, który spamuje te wszystkie klawiszy, cały czas napieprza jedną, drugą grupę kontrolną, lata jego kamera wszędzie, nie wiadomo gdzie, po expach, po zbindowanych pozycjach kamer. I dochodzimy do wniosku, no dobra, on to robi, żeby mieć duży APM, Ja też spróbuję mieć duże APM, będę tak szybki jak on i wśród tego całego spamu będę potrafił szybko zrobić wszystkie inne rzeczy, a spamowanie jeszcze będzie mnie zajmować na początku gry, będzie mnie przyspieszać, będzie mnie rozgrzewać i to właśnie mój sposób, żeby grać szybciej. I taka osoba wchodzi do StarCrafta, wchodzi na laddera, spamuje, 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 spamuje. Nagle gra robi się troszeczkę intensywniejsza. On uważa, dobra, podpatrzyłem tego mojego progamera na streamie, on spamował całą grę, nawet jeśli było gorąco. No dobra, to ja też tak będę robił, będę spamował, spamował, spamował. I przegrywa. Ponieważ oczywiście to spamowanie odwróciło totalnie jego uwagę od tego, co miał robić. I doszedł do wniosku, że to jest bzdura, APM nie jest wcale aż takie ważne, ważne jest to, co się dzieje w grze, to czy kontruję wszystkie dropy, które na mnie lecą, a spamowanie będzie mnie tylko rozpraszać, wcale tego nie potrzebuję. I właśnie. I problem w tym, że spamowanie, że wcale ten progamer nie robił tego tak, jak wam się wydawało. Jeśli by się dobrze przyjrzeć, to ten progamer spamował na przykład po to, żeby sprawdzić, jak w danym momencie, jak daleko jest progres budowy SCV-ek u niego na komandzie. Albo żeby zobaczyć, czy jego baraki ciągle produkują kolejne jednostki. Albo czy hacza potrzebuje injecta. Po to właśnie jest spamowanie między innymi. <clears throat> I warto właśnie zwrócić na to uwagę, że to się bierze z tego, że w StarCrafcie każda umiejętność, każda rzecz, którą robimy, ma jakiś cel. To spamowanie jego też ma konkretny cel. To nie chodzi o to, żeby być szybkim, żeby jak najszybciej machać palcami, tylko po to, żeby osiągnąć jakieś konkretne korzyści w grze. StarCraft jest tak szybką grą, że nie ma miejsca na zbędne rzeczy. Nasze surowce są ograniczone, nie możemy sobie pozwolić na zbudowanie wszystkich budynków, jakie tylko można, ponieważ akurat mogą się przydać. Musimy zbudować te, które w danej sytuacji będą nam potrzebne. Musimy zbudować te jednostki, które obronią nas przed atakiem, który wyskautowaliśmy. Wszystko musi mieć jakąś tam funkcję. Zapięte musi być na ostatni guzik. Tak samo spamowanie spełnia konkretną rolę. I o tym, jaką tą rolę spełnia, będzie później, a póki co chciałbym właśnie z wami zobaczyć replaya jednego z progamerów, Polta. Akurat taki replayek znalazłem. I zobaczymy, jak on spamuje i czego możemy się z tego nauczyć. To jest gra z IM-u. Już teraz odpalam StarCrafta, a raczej maksymalizuję. Przechodzimy do gry.
Gra na Dira, gra z IEM-u finału w Katowicach. Było fajnie, pozdrawiam wszystkich, którzy tam byli. Otworzymy paseczek, żeby było elegancko. To jest top, znaczy round of 8, ostatnia gra. Nie ma być Dir, ma być Polt. I na razie zobaczmy ogólnie, jak to wygląda. To, co on robi. Już widzimy, że pojawia się jakiś tam spam. Przeskakują budynki. Jest command, jest SCV. Command, SCV, command, SCV, command, SCV.
Additional supply depots
Cały czas. To już nam mówi, że Polt spamuje. Pierwsza informacja, której się dowiedzieliśmy. Na razie pozwracam wam uwagę na różne rzeczy, a potem to wszystko przeanalizujemy. <clears throat> Przepraszam. Także jak na razie dowiedzieliśmy się, że Polt używa klawiatury i że spamuje. Lata SCV-ką, teraz może troszeczkę zwolnię. Do normala. Może za wcześnie. Spamuję, spamuję, spamuję. I może zwróćmy uwagę, co spamuje. Pojawia się SCV-ka. Ma SCV-kę na pierwszej i drugiej grupie. Ma komanda, w zasadzie zaraz w orbitala, na trzech różnych grupach kontrolnych i ma baraki na czwartej grupie. W tym momencie były baraki, jest SCV-ka, jest Command Center, SCV-ka, baraki, Command Center.
Upgrade complete.
Trochę w nieładzie spamuje, prawda? Raz się pojawia baraki Command Center, baraki Command Center, a raz SCV-ka Command Center, SCV-ka Command Center, raz SCV-ka baraki, SCV-ka baraki. Kamerą teraz kontroluje SCV-kę, ale wzrokiem i przyciskami kontrolował to, co się pojawiło na dole, czyli w grupie kontrolnej komanda. Czyli następna rzecz bardzo ważna. Nawet jeśli nie ma kamery w mainie, to on i tak kontroluje maina za pomocą grup kontrolnych. I tu już dochodzimy do jednej z funkcji spamowania, czyli to, że makro możemy kontrolować, nie będąc wcale w bazie. Ale to rozwiniemy wkrótce. Jak na razie chciałem to zauważyć.
Additional supply depots required.
Teraz SCV-ka z grupy pierwszej zniknęła, na jej miejsce zajął Reaper. I to prawdopodobnie jest grupa kontrolna na armię.
Add-on complete.
Więc żeby wygodnie mu było spamować od samego początku armia, jakiś budynek, miał wcześniej ustawioną tą SCV-kę, żeby coś tam było. Wiadomo, na początku armii tam nie wrzuci. Dopiero teraz jak ma Reapera, mógł podbindować pod tą grupę zamiast tej SCV-ki. Zwróćcie uwagę, ile tych grup kontrolnych on używa. Wszystkie dosłownie. Tutaj będzie jeszcze miejsce na Starporta, będzie jeszcze miejsce na faktorkę, która osobno będzie dodawał do grup kontrolnych.
I będzie posługiwał się dosłownie wszystkimi grupami kontrolnymi. Nawet ma dobudówkę postawioną. Co ciekawe jeszcze, nie ma żadnej grupy, w której ma dwa orbitale dodane, tylko jednego orbitala ma pod jedną grupą kontrolną, drugiego w drugą. Okay. Jak widzicie, ciągle przeskakuje między jednym a drugim i kontroluje, czy jego orbital, znaczy się jego baza w naturalu przekształciła się w orbitala. Skontrolował to, zauważył, zrzucił od razu muła natychmiast i cały czas teraz lata Reaperem, ale cały czas są przebłyski tych innych grup kontrolnych. Ja to przyspieszę, bo już mniej więcej na wszystko najważniejsze myślę, że zwróciłem uwagę. Bo teraz skupiamy się właśnie na klawiaturze, na tym, co on robi za pomocą klawiatury. Widzimy, dodał następną grupę kontrolną faktorką, teraz przelatuje między tą faktorką.
Additional supply
Cały czas, póki buduje to SCV, przelatuje nam tutaj Cybernetic. I nieważne, czy on jest w mainie, nieważne, czy kontroluje armię, nieważne, czy kontroluje scout, cały czas spamuje. Ok. Tą grę mogę teraz mocno przyspieszyć. Bo jeszcze jedna rzecz, którą chcę zauważyć, to jak on się zachowuje w trakcie ataku. A to ataku jeszcze troszeczkę potrwa.
Add-on.
<laughs> Ok. Popodziwiajmy jego obronę przed oraklem. Buduje się trzecia baza. Wszystkie grupy kontrolne już są zajęte, co ciekawe. Engineering Bay pojawił się w jednej. Pojawia się pierwszy drop. I teraz, nawet gdy on mikruje miny, to i tak... Zobaczmy. No, jeszcze się nie pojawia żaden budynek, ale w faktorce właśnie pojawiła się mina. W Starporcie, o ile dobrze widziałem, też zakolejkował coś. Teraz zakolejkował baraki. Miał komandy, zaraz potem jak przeskoczył do tej grupy. Przez moment miał nawet Engineering Bay'a zaznaczonego. Wyobrażacie to sobie? Atakować z dwóch stron i jednocześnie skontrolować, czy wam się upgrade robi w Engineering Bayu? Moim zdaniem to jest prawdziwy skill StarCrafta. Właśnie to jest to, co odróżnia graczy na najwyższym poziomie od takich, no po prostu przeciętnych graczy. To właśnie ta rzecz. Oni jednocześnie makrują, kontrolują bazę, podczas gdy atakują. Wcale nie muszą do niej zaglądać.
SCVs are under attack.
I to jest ten skill, który wam dzisiaj chcę zaprezentować. Niedługo pokażę wam ćwiczenia, które pomogą wam to wyćwiczyć.
Our SCVs are under attack.
Na razie poprzyglądajmy się trochę samej idei.
Research
Bo wiadomo, dobrze się uczyć od najlepszych. Polt jest naprawdę wielkim koksem. Szkoda, że nie miałem okazji go zobaczyć osobiście na IEM-ie. Mam jego podpis. Ha! Na plakacie. O, trochę force fieldy Deerowi nie wyszły. I generalnie już wszystko, co chciałem pokazać, pokazałem. W zasadzie nawet nie muszę kończyć tej gry. To nie jest jakiś cast. Zdradzę tylko, że Polt wygrał. <laughs> Niedługo potem. I dobra. Zobaczyliście, że Polt używa klawiatury, używa wszystkich grup kontrolnych, spamuje przez całą grę, spamuje różne grupy, spamuje nawet puste grupy, czyli tą SCV-kę. Spamuje cały czas mikrując. I to spamowanie, tak jak zobaczyliśmy przy tym Engineering Bayu, to było tylko jedno mignięcie. On nie miał czasu, żeby spamować podczas walki cały czas Engineering Bay moja armia, Engineering Bay moja armia. On tylko skontrolował, jaki jest progres w tym jego Engineering Bayu. Teraz przeskoczę na kamerkę na mnie, teraz będzie więcej gadania.